Cześć, w dzisiejszym odcinku test Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści. Kiedy pierwszy raz wziąłem Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści w dłoń, stwierdziłem, że urządzenie jest zbyt duże i zbyt ciężkie, żeby móc nazwać go wygodnym. I rzeczywiście trochę tak jest, cała bryła inspiruje również do tego, żeby nazywać urządzenie cegłowatym. Ym, rzeczywiście jest dość taki prostokątny ten telefon. Są te mocne boczne krawędzie, które niestety nie spe-, specjalnie dobrze wpasowują się w dłoń. One są bardzo mocno zaakcentowane, kiedy telefon używa się jedną dłonią. No niestety nie jest to najlepsze z doznań, szczególnie że urządzenie jest również dość grube. Natomiast te ramki boczne na szczęście są zrobione z metalu, więc to na pewno na plus. W związku z tym będą jakieś tam bardziej odporne na przeciwności losu. Na froncie z kolei szkło hartowane Gorilla trzeciej generacji, zaoblone na krawędziach, bardzo efektownie wygląda i bardzo przyjemnie się go używa. Z tyłu z kolei znajduje się poliwęglan, bardzo przyjemne w dotyku tworzywo, które nie zbiera jakoś łatwo rys, nie, również niełatwo się brudzi, w związku z tym ono również jest pozytywne. Natomiast niestety na minus fakt, że nie da się urządzenia rozebrać, nie ma dostępu do baterii, nie można również rozbudowywać pamięci, ponieważ nie ma slotu na karty pamięci. I telefon, pamiętajcie, że pracuje na kartach nano SIM, w związku z tym przesiadka na tą najmniejszą, jeżeli tak jeszcze nie macie, jest potrzebna. Jeżeli chodzi o całość designu, to kwestia jest dyskusyjna. Można uznać telefon za estetyczny, natomiast moim zdaniem telefon wygląda jednak pośród swoich flagowych konkurentów jak taki trochę grubszy i brzydszy kuzyn. Telefon ma pięciocalowy ekran w rozdzielczości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, co oznacza, że wszelakie małe czcionki, detale widoczne na ekranie będą bardzo czytelne, bardzo ostre. Jeżeli z kolei chodzi o technologię, w której ekran jest wykonany, to jest to ClearBlack AMOLED. AMOLED, w związku z tym mamy do czynienia z perfekcyjnymi czerniami, pięknymi kolorami, nasyconymi. Mamy również do czynienia z nieskończonym kontrastem i z rewelacyjnymi kątami widzenia, najlepszymi jakie istnieją. Jeżeli z kolei chodzi o ten filtr ClearBlack, to on odpowiada za perfekcyjną czy bardzo dobrą czytelność w jasnym słońcu. Nawet w ostrym słońcu można tego telefonu używać i wszystko będzie widoczne. To na pewno na plus. W samym interfejsie jest również bardzo dużo czerni w takim podstawowym motywie kolorystycznym. W związku z tym ładne, żywe, nasycone kolory na tle czerni wyglądają rewelacyjnie. Urządzenie ma czterordzeniowy układ Snapdragon osiemset. To jest procesor już nie najnowszy, jaki istnieje na rynku, ale dokładnie ten, który można znaleźć na przykład w L G G dwa, w Nexusie pięć albo w Xperia Z jeden. Taktowany zegarem dwa i dwie dziesiąte gigaherca. Na pokładzie są dwa gigabajty pamięci RAM i jest wydajny układ graficzny Adreno trzysta trzydzieści. Całość, mimo że rzeczywiście nie jest najnowsza, to sprawuje się naprawdę rewelacyjnie. To ciągle jest jeden z najlepszych procesorów, jakie istnieją. Prędkość działania smartfona w związku z tym jest świetna, urządzenie jest bardzo responsywne, przełącza się pomiędzy aplikacjami bez najmniejszych opóźnień. Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści pracuje na systemie operacyjnym Windows Phone w wersji osiem jeden. Ta wersja przyniosła wiele takich poprawek, bardzo praktycznych rzeczy, które pojawiły się w interfejsie. Najważniejszą z tych zmian jest fakt, że znajduje się tutaj centrum akcji, centrum powiadomień, czyli po prostu pasek powiadomień, który możemy ściągnąć sobie od góry. Na nim mamy informacje o jakichś ominiętych wydarzeniach w telefonie, są też skróty do ważnych funkcji urządzenia. Da się je wyedytować, natomiast nie ma tam jakiegoś wielkiego wyboru, nie spodziewajcie się jakiejś super, e, możliwości personalizacyjnych.
Natomiast podoba mi się to, że na nim pojawia się procentowa ilość, procentowy stan naładowania baterii. To jest praktyczna rzecz. Jeśli chodzi o inne cechy, telefon da się wybudzić podwójnym tapnięciem w ekran i to jest wygodna sprawa, mnie się to podoba. Nie podoba mi się natomiast to, że niestety nie ma ekranu szybki podgląd, czyli tego, który na zablokowanym telefonie wyświetla informacje o godzinie i jakichś ominiętych wydarzeniach. Natomiast znajdziecie oczywiście ekran kafli. Na ekranie kafelków można sobie ustawiać tym razem po sześć w jednym rzędzie tych takich najmniejszych, dzięki czemu więcej skrótów do aplikacji możecie zmieścić na, w jednym ekranie bez przewijania. To jest praktyczna, również wygodna rzecz. Podoba mi się również to, że długim przyciśnięciem klawisza powrotu dostajecie dostęp do menadżera aplikacji, z poziomu którego możecie zamykać również aplikację. To jest fajna rzecz. A jeżeli chodzi o takie rzeczy już typowo estetyczne, to możecie również zmieniać sobie tło pod kafelkami. Kiedy ustawicie sobie jakiś obraz, to wtedy kafelki zgodne z motywem kolorystycznym robią się przezroczyste, pojawia się efekt paralaksy, rzeczywiście wszystko to bardzo efektownie wygląda i w ten sposób można telefon w jakiś sposób sobie spersonalizować. Wraz z Windowsem osiem jeden zadebiutował również asystent głosowy, który nazywa się Cortana, natomiast niestety on nic nie potrafi mówić po polsku i nie działa w ogóle po polsku, w związku z tym omijam go. Jeżeli z kolei chodzi o inne rzeczy, które mi się podobają, to fajne jest to, że na ekranie blokady również można ustawiać sobie tapety. Możecie umieścić tam sobie również tapety wyświetlane z serwisu Bing i dzięki temu codziennie będziecie mieli nowe, ładne, piękne zdjęcie w rozdzielczości H D i dodatkowo na ekranie Super AMOLEDowym i przy jakości tych zdjęć, które rzeczywiście tam się pojawiają, wygląda to rzeczywiście fantastycznie. Aplikacje do odtwarzania muzyki są dwie. Pierwsza z nich, natywna dla Windowsa, nazywa się Xbox Muzyka. I to jest program, który przeszedł ostatnio dużą aktualizację, która pozwala w końcu sterować w nim przeciągnięciami, czyli jeżeli chcecie się przełączyć do kolejnej piosenki, wystarczy machnąć po, po danej piosence, po okładce i telefon przeskoczy do kolejnej. Jeżeli z kolei chcecie przesuwać piosenkę na podglądzie, wystarczy przycisnąć odpowiedni suwak na suwaku postępu, na pasku postępu i wtedy po prostu rzeczywiście również możecie sobie tą piosenkę przesłuchiwać na podglądzie. To są rzeczy, których nie było wcześniej w Windowsie i które są bardzo na plus. Jeżeli chodzi o funkcjonalność tego, tego odtwarzacza, niestety brakuje mu ciągle możliwości wyszukiwania muzyki w folderach. Nie ma również modułu pobierania okładek. Nie ma również equalizera w tej aplikacji, to jest na duży minus. Znajdziecie go z kolei w aplikacji Nokia Mix Radio, która jest drugą z kolei muzyczną aplikacją i tam jest equalizer, da się sterować barwą dźwięku. Natomiast niestety nie ma już możliwości sterowania przeciągnięciami, co jest na minus. W związku z tym są dwie aplikacje, ale żadna nie ma pełnej funkcjonalności. Jeżeli z kolei chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, ona jest dobra, natomiast nie jest jakaś wybitna, nie jest fantastyczna. Szkoda w telefonie za te pieniądze, jednak oczekuję więcej. Odtwarzacz filmów z kolei radzi sobie bez problemu z rozdzielczością tysiąc osiemdziesiąt p, z większością kodeków i formatów, natomiast nie ze wszystkimi, niestety z niektórymi bardzo popularnymi również sobie nie poradzi, jak na przykład z plikami typu M K V. To jest na duży minus. Niestety nie udało mi się również znaleźć dobrego zamiennika w sklepie z aplikacjami. Szkoda, ale no niestety ciągle katalog aplikacji Windows jest ograniczony. Aparat fotograficzny jest mocną cechą urządzenia, dlatego że jest to matryca aż dwudziestomegapikselowa z optyką firmy Carl Zeiss, z podwójną skuteczną diodą doświetlającą scenerię, to również na plus. Na mega plus jest z kolei klawisz spustu aparatu, który znajduje się na prawym boku, który jest bardzo, bardzo wygodny, chyba najlepszy, jaki w ogóle kiedykolwiek testowałem.
Jeżeli z kolei chodzi o interfejs, on jest um, oparty na aplikacji Nokia Camera, to jest główny, główny program fotograficzny. W nim możecie do, z kolei dowolnie w bardzo łatwy sposób zmieniać ustawienia zdjęć, dlatego że wystarczy pociągnąć odpowiednie kółko i wtedy pojawiają się takie linie, które możecie sobie przesuwać. Macie tam wygodne suwaki i dzięki temu da się sterować na przykład I S O albo punktem ostrości, albo na przykład czasem naświetlania. Jest to jeden z najlepszych programów fotograficznych, jaki widziałem w życiu, jest naprawdę świetny. Szczególnie wtedy, kiedy chcecie sami pogrzebać jakoś tam w parametrach robionych zdjęć. Tryb auto z kolei działa na zasadzie oversamplingu i zapisuje zdjęcia jednocześnie w szesnastu megapikselach i w pięciu megapikselach domyślnie. O co chodzi? Te zdjęcia w szesnastu megapikselach są na tyle duże, że możecie je później dowolnie rekadrować bez utraty ostrości czy bez utraty jakości. Z kolei te pięciomegapikselowe działają w ten sposób, że zmniejszane jest te szesnaście megapikseli do pięciu megapikseli, w związku z tym zmniejszane są również jakieś tam szumy, zachowane są detale i zdjęcia są oczywiście świetnej jakości, bo rzeczywiście Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści robi rewelacyjnie zdjęcia. Naprawdę jest rejestrowane mnóstwo, mnóstwo szczegółów, bez zbędnych szumów, ze świetnym kontrastem, z rewelacyjnym odwzorowaniem barw. I rzeczywiście Lumia dziewięćset trzydzieści jest jednym z najlepszych urządzeń fotograficznych, jakie są na rynku. Jeżeli z kolei chodzi o nagrywanie wideo, tutaj należy pochwalić optyczną stabilizację obrazu, która działa w bardzo fajny sposób, dzięki temu nie ma takiego efektu potrząsnięcia wtedy, kiedy nagrywacie jakiś film. Natomiast telefon radzi sobie z rozdzielczością tysiąc osiemdziesiąt p, no i niestety tutaj jakość szczegółów jest dużo, dużo mniej niż na zdjęciach. W związku z tym, jeżeli chodzi o mm, wideofilmowanie, Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści już najlepsza na rynku nie jest. Na pokładzie urządzenia oczywiście znajdziecie również technologię L T E do szybkiego wczytywania stron. Jest również przeglądarka internetowa Internet Explorer jedenaście w najnowszej wersji i ona jest bardzo wygodna. To jest bardzo fajny program taki, z którego korzystałem się przyjemnie, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Jeżeli z kolei chodzi o inne fajne cechy, na pokładzie jest również nawigacja Nokia Here Drive z plusem w nazwie, co oznacza, że obsługuje cały świat czy wszystkie kraje, które są dostępne w ramach tej usługi bez konieczności łączenia się z internetem. W związku z tym, kiedy na przykład jedziecie na jakieś wakacje albo wyjazd za granicę, można po prostu pobrać sobie mapę danego kraju i nawigować bez konieczności połączenia z internetem, omijając opłaty roamingowe, co jest świetną rzeczą. Natomiast niestety na minus jest czas pracy baterii, dlatego że telefon nie radzi sobie więcej w cyklu mieszanym niż jeden dzień i to jest trochę za mało jak dla telefonu tej klasy, szczególnie wtedy, kiedy mielibyście ochotę jednak telefon ładować rzadziej po to, żeby móc go po prostu dłużej używać bez konieczności ładowania. Podsumowując, Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści to telefon, w którym znajdziecie sporo pozytywów. Wśród nich na przykład świetny aparat fotograficzny, bardzo dobry wyświetlacz i bardzo fajną nawigację. Znajdziecie niestety również dużo negatywów, dużą i ciężką obudowę, która jest na dodatek niezgrabna. Znajdziecie również braki w multimediach, ponieważ nie wszystkie są tak dopracowane, jak powinny być. Jest też krótki czas trzymania baterii i jest fakt, że pamięć jest ograniczona. Zawsze ktoś może stwierdzić, że jednak jest jej za mało. Wszystko to łączy się niestety z dość wysoką ceną urządzenia i w efekcie, jeżeli chcielibyście kupić Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści, to chyba tylko dlatego, że jesteście fanami Windowsa i nie macie wielkiego wyboru. Jeżeli z kolei chcecie wydać po prostu tyle pieniędzy na telefon, polecam szukać czegoś innego. A jeżeli już jesteście zdecydowani na Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści i chcecie ją kupić, to moja konkluzja jest taka: poczekajcie, aż stanieje.
A co Wy sądzicie o Nokia Lumia dziewięćset trzydzieści? Czy telefon do Was przemawia, czy chcielibyście go kupić, czy jednak lepiej wydać pieniądze na coś innego? Piszcie koniecznie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania smartfonowe odnośnie tego, jaki sprzęt kupić, piszcie tutaj albo na Facebooku. A jeżeli z kolei mielibyście ochotę, kliknijcie subskrybuj pod tym filmem, ja będę wdzięczny, a Wy będziecie z kolei na bieżąco z odcinkami Mobzilli. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.